Adanosie! W końcu mnie ktoś zna znalazł!
Co ty tu robisz?
Na nazywam się Fred i zbierałem tutaj zioła. Wiesz, najlepsze zioła można znaleźć właśnie w takich niedostępnych miejscach. Myślałem, że dam radę pokonać mój lęk przed wysokością, ale chyba się przeliczyłem.
Wyprowadzę cię stąd.
Co? Nie, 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 chyba oszalałeś! Nie ruszam się stąd na krok. Chwila nieuwagi i będę leciał wprost w objęcia śmierci.
To jak mam ci pomóc?
Wezwij mistrza Custo. On będzie wiedział, co robić.
Nowicjusz Fred wpadł w tarapaty. Utknął za budynkiem klasztoru tuż nad przepaścią i oczekuje twojej pomocy.
Znowu?
Jak to znowu?
Słowo daję, ten chłopak został zesłany przez Adanosa, by wystawić mnie na najcięższe próby. Prawie spalił stół alchemiczny, pogubił zwoje i drugi raz wlazł na tę skarpę. I mówię tylko o tym tygodniu. Dałem mu nawet specjalny amulet ochronny. Ale to nic nie pomogło, bo magia niestety nie chroni przed własną głupotą.
To pomożesz mu?
Cicho, muszę się skupić. Spróbuję go tu przeteleportować. Tak, udało się. Zapytaj go, jak się czuje, bo ja już nie mam do niego sił.
Jak się czujesz?
Dobrze, nawet nie wiesz, jaką ulgę teraz czuję. Chyba powinienem jakoś cię wynagrodzić.
Daj mi amulet, który dostałeś od Custo.
Ale mistrz będzie wściekły, jak oddam ci amulet.
Custo i tak jest zły na ciebie, a amulet nie za specjalnie cię ochronił.
No, może i tak. Tylko uważaj, bo amulet nie jest w najlepszym stanie.
Jak się czujesz?
Dobrze, nawet nie wiesz, jaką ulgę teraz czuję. Chyba powinienem jakoś cię wynagrodzić.
Daj mi zioła, które zebrałeś.
A, ale bardzo długo je zbierałem.
A jeszcze dłużej byś siedział nad przepaścią, gdybym się nie pojawił.
No do, dobrze. Zrób z nich dobry użytek.
Jak się czujesz?
Dobrze, nawet nie wiesz, jaką ulgę teraz czuję. Chyba powinienem jakoś cię wynagrodzić.
Nie chcę niczego w zamian. To Custo ci pomógł, a nie ja.
Nie mów tak! Dla mnie jesteś bohaterem!